Więc postanowiłem się nie udzielać. Aha. Przejdźmy się tutaj. Coś tu jest. Na pewno musi coś tu być. Już przeszliśmy prawie całe miasto. Nie możemy już nawet zapisać. Bez sensu. Dwa zapisy na... Co, czyli już... Jedno... Teraz tylko piechotę, tak? Z piechotą problemu być nie powinno. No chyba, żeby by mnie mieli. A nie mieli. Jest to jeszcze jakiś cieć? Jakiś cieć, wołam cieciów. Okej. Aha. Jak tutaj ciebie opatrzę. Jak wszystkich opatruję, to i ciebie. Mój wierny żołnierzu. Nie, tu już nikogo nie ma. Ale muszą być gdzieś jeszcze. Ha. Teraz trzeba przemyśleć, gdzie oni mogą być. W sumie całą mapę zwiedziliśmy. Tu też byliśmy. O, idźmy prosto.
Boże, ten piasek, to ograniczenie widoczności, to mnie wkurza jedynie. Because! Mnie to wkurza. A jak mnie coś wkurza, to jest głupie, okej. To pewnie będzie czołg. Czołg. Można tam nie, tu nie można wejść pewnie. Można, ale się nie wyjdzie. Dobra, wróćmy się może tam, kogoś ominęliśmy. W sumie chwila. Tam wszystkiego nie przeszukaliśmy. Tam było parę skrętów, zakrętów. Albo dobra. Idziemy. Najpierw przeszukamy. Bo jest taka szansa, że kogoś ominęliśmy. Chociaż w sumie wątpię. O. Nie no, tam jeszcze musieliśmy coś ominąć. Boże, teraz gdzie to było? Zdążę się okopać, ja nawet nie wiem, to jest ogromny synek. Jak to było bardziej, więcej informacji na temat tych wojsk, to bym się nie obraził. I znowu wyginamy śmiało ciało. Nie, i herbata mi się skończyła, mi w gardle zaschło. O Jezu. Tak to się kończy, jak się pije z łyżeczką. Co ci mogę dać? Co ci mogę dać? Mogę ci wiele dać, choć sam niewiele mam. A, tam przeszukaliśmy. Tu może. Nie. Nie, no tu musi być coś, czego nie przeszukaliśmy. Tam byliśmy, tam też. W sumie tam też. A dobra, przejdźmy się, no bo dobra, jeszcze tam. O. Tam nie byliśmy. No nie, to był ten czołg, który od tyłu zaszliśmy.
O. Coś tu w ogóle jest? Nie, dobra. Tam było drugie wyjście, więc może tam, bo co... No idź pan w pizdu, się zbugowałem, tak? No już myślałem, że będę musiał się zmienić i... Tą czapeczkę ma fajną. O. Okej, tu jednego zabiliśmy. Ale co po jednej, jak musimy zabić więcej. Więc co tu siedział spokojnie. No więc też to ominęliśmy jednak. Choć zdawało mi się, że nie. No teraz będą szli dookoła. O, jest tu coś jeszcze. Nie, nie jest. Aha, stamtąd my przyszliśmy. Stąd. Nie no, to już wszystko. Dobra, wróćmy jeszcze tam. O Boże. Musi być jeszcze gdzieś, gdzie co nie przeszukaliśmy. A gdzie oni się ukrywają? Bo to nie mogłoby być tak, że tu nic nie ma. No i tu jest to zejście na ulicę. I to był czołg. O. Tam coś też może być. Tylko jak się tam dostać? Czemu ja tego wejścia? Aha, tu jest jeszcze jakieś przejście.
Aha. Dobra, idźmy tam. Wróćmy się ogólnie. A, i tu jest ta. I co tu trwa? Jestem... O, zaskoczyli, mają jaja. Dobra, biegniemy dalej. To jest pewnie jedna z tych ostatnich już misji, no to... A, to jeszcze... Nie, tam jest to. Dalej, prosto, cały czas prosto jak z bycza kuźwa szczelił. A strzelać. To ja umiem. Bo mam w końcu wysoki level, no nie? Ale ok. Hełm do żona gra. Szukamy ciuli. Widzieliście może jakiś? Co? Aha. Coś my tu mamy ciekawego? A, tam broniliśmy pozycji. Fajnie było w sumie. W sumie nic nie ma, tak? Wejście na górę. Co mi to dało? Nic. Więc idziemy dalej. No tak. To coś jest? W sumie nic. W sumie tam są jakieś schody. O Boże, ludziki, ludziki, wy się jeszcze wiele o życiu musicie nauczyć. To znaczy nie wy. Aha. Tylko ci, co tu z nimi tu o tu szpilą. Ale dobra, ok. Wiecie co? Marzy mi się jakaś gra z kooperacją. Jakaś taka, w którą mógłbym nagrać z kimś. Z kimś w miarę ogarniętym, znaczy pozytywnie pierdzielniętym. O! Nie wiem, Ashima, Nayumi, Zajka. Tak, jakoś te trzy osoby. No i być może Peter Mateo to był. Nie wiem, Left 4 Dead <laughs> muszę kupić. A właśnie. Nie, ja sobie muszę kupić Left 4 Dead, bo wtedy bym sobie mógł nagrać. O Jezus Maria, lag.